Lost. Zagubieni to trzymająca w napięciu przygodówka na motywach kultowego serialu telewizyjnego. W grze wcielamy się w Eliota Maslowa, nieznanego ze szklanego ekranu pasażera lotu osiemset piętnaście. W wyniku katastrofy budzimy się na tajemniczej tropikalnej wyspie z kompletną amnezją. Teoretycznie najlepszym wyjściem z sytuacji byłoby poczekanie na ratowników. Niestety ci nie nadciągają, a w okolicy zaczynają się dziać naprawdę dziwaczne i przerażające rzeczy. Potwór, nikczemni, niebezpieczni oni, bunkry i inne pozostałości po tajemniczym projekcie Dharma. Wszystko to skłania cię do wzięcia losu w swoje ręce. Musisz przede wszystkim przeżyć w niegościnnym środowisku. Po drugie, odkryć tajemnicę własnej przeszłości. W tym celu przemierzasz setki lokacji, zarówno znanych z serialu, jak i zupełnie nowych. Rozwiązujesz całą masę zagadek logicznych, a niekiedy salwujesz się ucieczką. Tak, tak, by ukończyć Lost, musisz wykazać się nie tylko bystrym umysłem, ale i refleksem. Na wyspie co i rusz czai się jakieś zagrożenie. Musisz je w porę dostrzec i zwiać. Inaczej będziesz kaput. Jako że życie na wyspie jest ciężkie, nie poradzisz sobie sam. By przetrwać, musisz poszukać sobie przyjaciół. Niestety nie każdy, kto oferuje nam pomoc, jest nam życzliwy. Trzeba więc umieć wyczuć sytuację, a niekiedy cynicznie kogoś wykorzystać.
Yourself killed. I don't know what it was, but we're all staying put for now.
Słowem, zachowywać się tak, jak bohaterowie serialu. W czasie gry mamy okazję współdziałać z najpopularniejszymi postaciami, wziąć udział w większości znanych z telewizji wydarzeń i mieć wpływ na to, w jaki sposób się potoczą.
How do I know this isn't another trap?
Oczywiście nie zabraknie również całkiem świeżych sytuacji opracowanych wyłącznie na potrzeby gry. Zagubieni to znakomita przygodówka. Nawet jeśli nigdy nie widziałeś serialu, docenisz dopracowaną historię, wciągającą fabułę, znakomite, ciekawe zagadki, wątki zręcznościowe i mroczną tajemnicę, jaką jest przeszłość odgrywanego bohatera. Natomiast jeśli jesteś fanem serialu, to w grze tej po prostu się zakochasz.
We think you might be the one. Who are you people? We're the good guys.
Daje ci ona bowiem możliwość istnego wejścia w skórę jednego z rozbitków i samodzielnego przeżycia niesamowitej przygody na wyspie. Wcześniej mogłeś jedynie obserwować innych.
Slow hatch is already equipped.
Teraz wszystko zależy od ciebie. Normalnie rewelacja. Nie wolno również przemilczeć faktu, iż wszystkie postacie wyglądają i zachowują się dokładnie tak samo jak w serialu. Lokacje odwzorowano z niesamowitą dokładnością. Udało się zachować klimat serialu, specyficzne poczucie permanentnego zagrożenia z niewiadomego źródła. Gdy nagle coś lub ktoś nas zaatakuje i musimy nawiewać, skacze nam tętno i czujemy się tak, jakbyśmy to my zasuwali przez tropikalny las. Może jest to zasługa szalejącej kamery z ręki, być może muzyki. Nieważne, grunt, że działa. Dlatego też niezależnie, czy jesteś fanem serialu, czy też nie, możesz śmiało kupić grę Lost Zagubieni. Na pewno nie zawiedziesz się na tej rewelacyjnej przygodówce.